Zima w pełni. Zima w pełni. Mróz. Nawet było minus dwadzieścia pięć. No więc dzisiaj kilka rzeczy na temat właśnie mrozu oraz yy, na wasze pytania odpowiem. E, zacznijmy od, od mrozu. E, mówi się, że, że, one, że, że, że te owce kameruńskie są bardzo odporne na mróz, e, ale to nie do końca prawda. No jeżeli się kocą owce, jeżeli na dworze jest minus dwadzieścia pięć, no w oborze też było po, poniżej zera, to wiadomo, że jest to pewien problem. Że jest to pewien problem dla, yy, dla takiej owieczki, która, która, która z bardzo ciepłego od razu nagle idzie w zimne. Yy, no i, no i potem rzeczywiście jest to dla niej szok, szok termiczny. Jest to dla niej duży szok termiczny. No więc jakby trzeba zrobić wszystko, żeby był, był, było im ciepło. Więc ja teraz, teraz po prostu zamykam, nie wypuszczam je, niech one teraz sobie będą w cieple. Spokojnie, jeszcze, jeszcze sobie na dworze po, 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 pobrykają. I przypominam, że ja zawsze na jeden dzień, na jeden, dwa, trzy dni, jeżeli któraś się, o, się okoci, to idzie sobie oddzielnie, żeby mogła matka więź z nią wzbudzić. I tu właśnie mamy tak, taką, która się urodziła wczoraj i ona jest oddzielona od reszty stada. E, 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 jest pytanie, o, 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 ciągle powtarza się pytanie, co robimy z trykiem? Co robimy z trykiem? Więc e, e, większość osób trzyma tryka razem z owcami cały czas. I tak można rzeczywiście robić. I tak można rzeczywiście robić. Można tego tryka cały czas trzymać z owcami, ta, ta, także przy, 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 przy wykotach. Ja robię inaczej, mianowicie, mianowicie ja tryka oddzielam. Oddzielam. Dlaczego oddzielam tryka? Dlatego oddzielam tryka, żeby, żeby po prostu nie przeszkadzał. Bo on tutaj będzie teraz skakał na te owce. E, e, to jest po prostu e, no, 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 no niepotrzebne. E, no i teraz kilka ważnych uwag, jeżeli chodzi o, o tego całego naszego, e, naszego tryka. E, mianowicie owce kameruńskie są owcami asezonalnymi. To znaczy, że mają, e, mogą mieć ruje cały czas. Więc <clears throat> najlepiej jest, jeżeli odzyskamy trzy wykoty w ciągu dwóch lat. To znaczy, ja robię w ten sposób, że dopuszczam try, tryka na mniej więcej dwa miesiące, bo ruja trwa dwadzieścia jeden dni, więc jeżeli czterdzieści dwa dni, półtorej miesiąca, to każda powinna e, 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 owca e, zajść w ciążę. No i później, później gdy e, e, po tych dwóch miesiącach tryka odstawiam i jak teraz się te maluchy urodziły, no to teraz y, Ten, ten tryk dojdzie trzy miesiące od urodzenia pierwszego maluszka. I w tym momencie mniej więcej będę miał trzy wykoty w ciągu, w, w, w ciągu dwóch lat. E, tak to mniej więcej wygląda. O, ta już idzie na, sobie na dwór. Kolejne pytanie jest, jeżeli chodzi o... o y, y, ktoś, ktoś, ktoś tam pisał, że on chciałby mleko od, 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 od owiec, jak, jak to zrobić i tak dalej. Nie wiem, bo ja, bo ja nie hoduję owiec na mleko, tylko hoduję owce kameruńskie. To jest całkowicie inna hodowla. To są małe owce, które, które oczywiście można z nich, z nich mieć mięso, ale one głównie są trzymane dla, dla, właściwie, właściwie można powiedzieć, że, że dla przyjemności. Um, oczywiście, jeszcze raz chcę powiedzieć, że, że niektórzy je jedzą i chwalą to mięso, natomiast no, ja, ja trzymam je głównie, to, to, to są tak naprawdę zwierzęta towarzyszące, możemy sobie powiedzieć. Um, więc jakby w ten sposób to, to wygląda, więc jeszcze, jeszcze dziesięć, jeszcze dziesięć maluchów, jeszcze, jeszcze dziesięć owiec powinno się wykocić. Mamy już tych maluchów dziewięć, dziewięć, bo, bo niestety dwa, dwa padły. Pierwsza to taka, taka chyba nie za bardzo dobra matka, a druga jednak urodziła w te, w te największe mrozy, było prawie minus trzydzieści. Jesteśmy na wschodzie Polski, więc tutaj naprawdę było bardzo, bardzo, bardzo no, chłodno, więc, więc w ten sposób to, to, to wygląda. Więc jeszcze raz, jeżeli chodzi o, o, o tryka, można spokojnie go trzymać cały czas, ale mówię, ja uważam, że lepiej jest, jeżeli, jeżeli on też sobie oddzielnie pobędzie, zwłaszcza teraz, gdy, gdy, gdy nie mamy, gdy jest, no, nie wychodzi na łąkę, prawda, więc dla niego żadna, żadna różnica. Więc, więc te, oczywiście można też robić tylko tak, żeby się kociły rok, raz do roku. Wtedy najlepiej to zrobić w październiku, do, do, dopuścić tryka, aby one w, w marcu się wykociły, wtedy pójdą sobie na łąkę. Dziękuję bardzo.